Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w ostatnim vlogmasie grudniowym tego roku. Vlogmas 26. Porozmawiamy sobie troszeczkę o promocjach w tym roku w porównaniu z zeszłym rokiem. Wiadomo, sklepy są zamknięte, większość sklepów jest zamkniętych. Powiem Wam, że niektóre nawet spożywcze sklepy są zamknięte. Jest dużo promocji online. Ja zakupiłam sobie zamówienie, zrobiłam z The Body Shop, ponieważ mieli promocję, ale dużo rzeczy już było w ogóle wysprzedanych wczoraj, ale sobie wykupiłam parę rzeczy. To nie będzie duża paczuszka, bardzo mało rzeczy wzięłam, ponieważ patrzyłam na to, ile już mam kosmetyków z kalendarza i też nie chciałam po prostu przesadzać. Dużo jest bardzo oszukanych, widziałam już na Facebooku, ludzie wrzucali rzeczy, na które się czaili, nie wiem, które chcieli kupić i ceny były na przykład dzisiaj droższe. Także ja, tak samo jak z Black Friday, nie kupuję nic, co nie wiem, ile kosztowało wcześniej, bo wiem, że 90% tych przecen to są oszustwa niestety. W ogóle na sobie mam dzisiaj taką koszulę z Miss City. To jest kolejna rzecz, którą zakupiłam na promocję chyba Black Friday. Ona jest z Miss City, gruba jako kurtka. Też Wam miałam pokazać, co kupiłam, ale raczej tego nie zrobię, bo wszystko upchałam na razie do szafy u Andre, bo jest po prostu syf. Po prostu mam taki bałagan. Wszędzie są prezenty, torebki, wszystko się wala. Dzisiaj już jest godzina 12. Ja w końcu się wyspałam. Ostatnie 2 dni spałam trochę więcej, chociaż nie wiem skąd te dalej chyba zmęczenie moje wychodzi. Nie ćwiczyłam. Plus jest taki, że z tych 2 dni, których naprawdę wczoraj to tak się nażarłam, jak głupia świnia, naprawdę. Jak dzisiaj wchodziłam na wagę, to się bałam, strasznie się bałam, ale tylko jest pół kilo na plusie. No trudno, nie osiągnę mojej wymarzonej cyfry przed końcem roku, bo teraz pójdę do pracy, jak jest w pracy, jest stres i od razu moja waga wariuje, także no trudno, zdarza się. Będę musiała jeszcze troszeczkę dłużej powalczyć. Nie poddaję się. Dzisiaj też nie wiem, jak właśnie będzie z tymi ćwiczeniami, bo czuję sama po sobie, że ciężko mi będzie z czasem, bo teraz dopiero jedziemy na zakupy tygodniowe, a jest 12. Pranie sobie już wrzuciłam, także chociaż tyle. Ale też wiecie, posiedzieliśmy trochę z rodziną i jak, no nie chciałam powiedzieć, słuchaj, do teściówki nie zjem sobie z tobą ciasta i kawy się napiję, bo muszę poćwiczyć. Tak trochę chamsko, szczególnie, że jej też jest przykro, że brat Andre nie przyjechał, także no trudno, myślę, że jak trzeci dzień nie poćwiczę, to nic takiego się nie stanie, że tak dwa poszły na stracenie, ale jutro już po pracy będzie wszystko ok, bo mam ten swój rytm, taki wiecie, że wiem, przychodzę i co robię i w ogóle jutro już nie robię vlogmasów, także już w ogóle będzie bardzo dużo czasu, że przyjdę, zacznę ćwiczyć i tak dalej. Także myślę, że naprawdę dzisiaj sobie odpuszczę, bo też strasznie mi się marzy kąpiel z książką. No to jest moje takie marzenie. Myślałam, że w święta będę miała więcej czasu, ale okazuje się, że miałam go dużo, dużo mniej. Także chciałabym sobie przeczytać książeczkę do końca.
I tyle. Wracam do pracy tylko na 3 dni, także jest ok, niedziela, poniedziałek, wtorek, a potem mam aż 5 dni wolnego. To miał być właśnie ten wyjazd, na który mieliśmy pojechać ze znajomymi, ale wiadomo, wszystko zostało skancelowane. Wahałam się, czy skancelować ten urlop w takim razie, ale na szczęście nie skancelowałam, bo tak patrząc na to wszystko i tak pewnie jeszcze z rok posiedzimy wszyscy w domu, to i tak muszę ten urlop jakoś sobie rozłożyć. A przyda mi się, bo powiem Wam, że przez te 4 dni świąt nie było kiedy się wynudzić. Cały czas miałam <laughs> ręce pełne roboty. Ani nie nadrobiłam książek, ani seriali, nic, po prostu nic. Mimo tego, że na YouTubie było mniej do oglądania, to i tak troszeczkę czasu mi to wszystko schodziło. Także no, powiem Wam, no nie wiem jak to będzie. Dzisiaj właśnie teraz jadę zobaczyć mój prezent urodzinowy, czy go znajdę. I na razie Wam nie powiem, powiem Wam dopiero jak go kupię. Jeżeli uda mi się go kupić dzisiaj, to go Wam pokażę, a jeżeli nie, to zamówię go przez internet i do odbioru będzie wtorek, środa, także akurat na mój czas wolny. Także trzymajcie kciuki, chociaż teraz jak to oglądacie, to i tak już jest po fakcie. Mam nadzieję, że przy następnym wejściu pokażę Wam już ten prezent. Naprawdę mam taką nadzieję. A malować się nie malowałam, bo po prostu nie chce mi się. No dzisiaj mam takiego lenia, takiego typowego lenia, że jak jadę tylko do sklepu, to też nie chcę tej skóry, wiecie, męczyć, też malować oczu, bo wiadomo, jak się ma rzęsy zrobione, to każde takie zmywanie dokładnie makijażu na pewno w jakiś sposób je tam bardziej narusza. Zresztą pyłki osiadają na tych rzęsach, więc ociążają je. My sobie nawet nie zdajemy sprawy, ile pyłku potrafi te rzęsy nam zniszczyć, więc trzeba uważać. Więc jak idę tylko na chwilę na dwór, to myślę, że się nic nie stanie, jak się nie pomaluję. Najwyżej postraszę trochę ludzi, pomyślą, że jest Halloween i <laughs> koniec. Nie no, żartuję, oczywiście żartuję. Aż taka brzydka nie jestem, tylko trochę. No i co? I koniec. Koniec tych vlogmasków, koniec wszystkiego, ale to jeszcze przyjdę do Was na koniec dnia się pożegnać. Także na razie chciałam się tylko przywitać. Hej kochani, jestem u Was dzisiaj, już ostatnie wejście. Jest godzina 3:20. Mi się będzie po prostu składał ten vlog, a ja będę coś tam sobie robić, zaraz Wam powiem co. Wracając po pierwsze do tych promocji, długo jeszcze siedziałam na stronach różnych, ale powiem Wam, że promocje są średnie. Uważam, że jest dużo rzeczy, których po prostu nie potrzeba. A mi przynajmniej. Byłam w Superdrugu. W Superdrugu wydałam 30 funtów. Przepraszam, i zaraz Wam pokażę na co. Były rzeczy z Revolution. Naprawdę fajne zestawy z 40 na 15. Już byłam blisko je wziąć, ale pomyślałam, no po co mi to? Po co mi to, jak ja tutaj mam wszędzie na łóżku nawet rzeczy porozrzucane. Chcę to posprzątać, już w końcu nie zdążę dzisiaj, bo mam mój prezent urodzinowy, który <laughs> chcę przetestować. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Także Także nie, stwierdziłam, że nie. Powiem Wam, że to jest improvement, nawet mój Andrzej się zdziwił, bo kiedyś bym brała wszystko tylko dlatego, że jest tanio, a teraz powiedziałam, że nie, tego nie potrzeba, tego nie potrzeba. Także w ogóle przelałam sobie część pieniędzy z wypłaty na konto oszczędnościowe, bo trzymałam na dodatkowe jakby pieniądze na konto oszczędnościowe, bo trzymałam na promocję, ale jak faktycznie nic nie ma, to przelałam sobie niż na siłę wydawać. A powiem Wam, że zobaczcie, w Superdrugu 30 funtów za całą siatkę, uważam, że to nie jest dużo i kupiłam takie rzeczy fajniejsze, że tak powiem. Andre zakupiłam z Superdry'a zestaw żeli, to jest dwa w jednym, albo pod prysznic, albo do głowy. One mają bardzo fajne zapachy z Superdry i to było na przecenie z funtów 10 na 5. Także uważam, że akurat to naprawdę było warto kupić. Zakupiłam sobie to, nie mogłam się powstrzymać, z 3,50 na 7 przez tą kokardę. No bo używam tą opaskę z Holland & Barrett, ale ona nie jest jednak najlepsza, co była w kalendarzu. A ta jest boska i będzie miała tą kokardę i do tego jest ta maseczka z Disneya, także za 3,57 mówię, wezmę sobie. A tak to chyba wszystko inne było po funt 50. Wzięłam sobie kulę do kąpieli ze 101 Dalmatyńczyków. Kule wszystkie były za funt 50 z 3. Wzięłam sobie z... Ja nie wiem, jak się nazywa ta pani z tego. Wiecie, zobaczcie, jaka fajna kula. Jestem ich bardzo ciekawa. Myszka Miki, złota. Fajne, bo one są duże, widzicie? I stwierdziłam, funt 50, kij w oko. Zobaczę, czy to działa. Z księżniczką, zobaczcie. Wiecie, z tych kul akurat one mogą stać. Niebieska jest z Frozen. Co ja tu jeszcze wzięłam? A, taką gwiazdę wzięłam. Jedną jest z Elsą, a druga gdzieś była z tą drugą, nie wiem, jak ona się Ann chyba nazywała. Wzięłam też z Toy Story gwiazdę złotą. Także jeżeli macie, same lubicie albo macie jakieś dzieciaki, to uważam, że fajnie na prezent zawczasu kupić. Arielka i to z tego Toy Story. Także wtedy bym polecała właśnie dla jakichś dzieciaków. Andrzej sobie wziął Squashies. Ja nie wiem, nawet powiem wam, że nie wiem, jak to smakuje. Znaczy jadłam to kiedyś, ale nie pamiętam. Ale nie wiem nawet, ile one kosztowały. Wzięłam sobie na wypróbowanie krem do rąk z Mad Beauty z myszką. On też był za funt 53. Ja wiem, że teraz mam dużo krem do rąk, ale kremy do rąk u mnie idą jak woda. I wiem, że nie powinnam już kupować więcej masek, ale no te strasznie chciałam zobaczyć, bo jedna maseczka to jest Sama Bouvier, a druga Patty Bouvier z Them Simpson. Były tylko dwie, także mówię, wezmę sobie. Po prostu, wiecie, ja lubię te różne nadruki, także będę miała Dodatkowe. I one były na przecenie też z 3 funtów na funt 50. Także uważam, że Superdrug miał spoko promocję. Byłam też w Bootsie, ale powiem Wam, że w Bootsie, tak jak zawsze wiecie, Ted Bakera, nie Ted Bakera, Soap and Glory były bardzo tanie rzeczy. Tak na przykład, nie wiem, przecena była z 7 na 5,50. Także nie było jakichś wielkich przecen i stwierdziłam, że nie będę kupować więcej czegoś, czego nie potrzebuję. Jak będę chciała, to sobie kupię za 7, no bo to już nie jest jakaś taka promocja, że wiecie, faktycznie zaoszczędzam jakieś grube pieniądze. No i tak jak Wam mówiłam, z Body Shopa złożyłam zamówienie. Myślałam jeszcze, żeby złożyć zamówienie z Yankee Candle, bo teraz są promocje. Już od razu Wam mówię, że bardzo dużo rzeczy jest out of stock. I na początku chciałam zamówić parę tych małych świeczuszek, co są po 4,50 teraz. Ale mam teraz tyle świec, że stwierdziłam, czy ja to w ogóle zdążę wypalić, zanim się zacznie, wiecie, inna pogoda i już nie lubię zimowych zapachów latem tak naprawdę. W ogóle rzadko palę świece latem. No jeszcze wiosną to tak prędzej wiadomo. Jeżeli chodzi o duże świece, to te, które znam zapachy, były wysprzedane, a te, których nie znam zapachu, nie były. A niektóre Yankee Candle dla mnie śmierdzą, więc stwierdziłam, że kupować za 12 funtów, bo ten duży jar kosztuje 12, spoko, no ale jak będzie brzydko pachniał, to tak trochę szkoda. Stwierdziliśmy z Andrzej, że nieraz są w Tesco też oferty, że za 16 są duże, to wolimy sobie najwyżej dodać te 4 funciaki i kupić taki zapach, który nam będzie odpowiadał, niż brać tak, wiecie, w ciemno, że tak powiem. Ale jeżeli Wy się nie boicie, to zapraszam Was, strona Yankee Candle ma promocję 50% off. Nie na wszystko, nie na wszystko. No ale teraz najważniejszy gwóźdź programu, czyli co kupiłam na prezent. Dużo z Was pisało na przykład na rzęsy, ale ja rzęsy płacę, słuchajcie, co 3 tygodnie 40 funtów. To nie jest jakiś majątek. Ja mam płacone co tydzień wypłaty, także te 40 funtów co te 3 tygodnie to jest naprawdę mało. Paznokcie płacę od 40 do 50 funtów. Także wiecie, ta kasa by się tak jakby rozeszła, nie wiem, w 2-3 miesiące, ale to bym tak nie odczuła, że to jest prezent. Jeżeli chodzi o brwi permanentne, nie wiadomo, ile mi to jeszcze zejdzie, bo jak widzicie, ja mam dalej tutaj pomarańczowe. Teraz 15 bodajże mam appointment tutaj w wiosce obok na usuwanie kolejne, bo chciałam zmienić salon, bo już nie wiem, czy z tamtym salonem coś jest nie tak, do którego chodzę. Ale teraz jest ten lockdown i ja myślę, że my długie miesiące z niego nie wyjdziemy, także możliwe, że ja tych brwi nie zrobię nawet i do lata. Więc ja nie będę trzymać tych pieniędzy do lata, bo nie chcę. To też brwi kosztuje chyba 200 funtów. Ostatnio płaciłam 200, teraz no powiedzmy, że 250 jakby były, to też nie są jakieś wielkie pieniądze. Także mogę sobie zawsze z wypłaty po prostu wziąć tygodniowej. Także to też odpada. Ciuchy, kosmetyki, ja to wszystko mam. Ja naprawdę mam tego dużo. Jeżeli jutro będzie jakaś promocja na ciuchy, to mnie po prostu Kupię sobie z moich własnych pieniędzy. A chciałam kupić coś z tych pieniędzy, które dała mi mama, bo to nie są małe pieniądze. Coś takiego, żebym pamiętała. Tak jak mam tego Fitbita, słuchajcie, dostałam go od moich znajomych, przyjaciół w tamtym roku, dostałam voucher. I ja sobie dołożyłam po prostu pieniądze i kupiłam Fitbita. I teraz ja za każdym razem, jak patrzę na ten zegarek, to ja myślę o nich. I tak samo chciałam taki prezent od mojej mamy. Dziękuję, kochanie. Taki prezent od mojej mamy.
You can show them that as well.
I will show them. Dziękuję. A, bardzo pyszne. Pokażę wam, bo zobaczcie, pamiętacie, pokazywałam wam ten chicken z kurczakiem w środku w Costco, chyba za 7,99. To jest tak pyszne, słuchajcie, jeżeli macie Costco, kupcie, naprawdę, to jest po prostu lepsze niż z Taco Bell. Smakuje po prostu niesamowicie i my pojechaliśmy gdzieś do Costco kupić więcej tego, ale niestety Costco jest zamknięte, także myślę, że w tygodniu pojedziemy nawet po pracy, bo to jest po prostu rewelacyjne i oni to tam robią na świeżo, także naprawdę super. Teraz właśnie zaraz go zjem. No i z tym prezentem. I powiem wam, że tak była tylko jedna, jedyna rzecz, o której marzyłam, która może nie jest ekstremalnie droga, ale przy tym jak składamy na dom, to uważałam, że to jest inwestycja albo rzecz, której ja nie potrzebuję. Wiecie, o co chodzi, priorities. No ale skoro dostałam te pieniądze i mama mi powiedziała, że ja mam je wydać na siebie, nie na żadne konto oszczędnościowe, no to musiałam posłuchać. Zresztą mój Andrzej też mówi, że on dostał i biurko, i komputer, i wszystko, to on też chce, żebym ja kupiła sobie coś, co niekoniecznie muszę mieć, ale co bym się cieszyła mieć. I to była jedna, jedyna rzecz. I w końcu nie wydałam na to 300 funtów, tylko wydałam 400, a dlatego, że to za 300 funtów się wysprzedało prawie wszędzie, bo to jest takie teraz popularne w czasie lockdownu, wszyscy to kupują, a to za 400 po prostu ma większą pamięć i to 4 razy większą pamięć bodajże, 60, tak, 4 razy większą pamięć, czyli będę mogła mieć więcej gier. Nie, nie jest to Xbox, nie jest to PlayStation, nie jest to żadna konsola, ale jest to coś, co Facebook stworzył. Oculus Quest 2, zobaczcie! Zobaczcie, to jest po prostu takie zarąbiste. Kosztuje to 399 funtów. I to jest wirtualna rzeczywistość. Kolega mi mówił, zanim to kupiłam, po prostu pytałam znajomych, którzy to mają, nie tylko z review, bo z review ja wiedziałam, że to jest zarąbista zabawka, ale kolega mój mówi, że jak jechał na rollercoasterze używając tych okularów, to naprawdę spadł z krzesła, bo się tak wystraszył. Także mega się cieszę. A co najbardziej mnie skłoniło do tej konsoli, jest to, że jest bardzo dużo gier fitness, gier, na których można sporo kalorii zrzucić. I chodzi o to, że te gry zostały stworzone z najlepszymi trenerami świata, którzy stworzyli te gry razem z programem, nie wiem, tymi ludźmi, co robią gry, żeby jak najwięcej można było spalić kalorii, przy tym się bawiąc. Także jest tyle gier, ja widziałam, takie gry są super, słuchajcie, że ja myślę, że mój workout to będzie trwał 3 godziny I wtedy najwięcej schudnę. Ja kiedyś, słuchajcie, grałam na Wii i ja się nie odchudzałam wtedy. Ja po prostu jadłam tyle słodyczy, fast foodów. Ja chodziłam 4 razy w tygodniu na imprezę, mama może potwierdzić. A mój kolega, moich dwóch znajomych gejów przychodziło do mnie, bo oni siedzieli sami, ja siedziałam sama i oni przychodzili, my ciągle graliśmy. My potrafiliśmy 3-4 godziny wieczorami po prostu używając tej gry sobie tańczyć. I ja byłam chuda jak patyk. Naprawdę byłam chuda jak patyk, nie mając żadnej diety. Rozumiem, że teraz już jestem starsza i to tak nie zadziała, ale myślę, że pomoże mi schudnąć. Myślę, że będę dalej nie myślę, będę dalej robić normalne treningi, ale z dodatkiem tego myślę, że naprawdę osiągnę swój cel. No i myślę, że to jest coś porządnego, coś, co będę pamiętać, że dostałam od mojej mamusi. Andrzej chciał się do tego dołożyć ogólnie, ale stwierdziłam, że nie, to będzie prezent typowy od mojej mamy, bo wzięłam pieniądze ze świąt i pieniądze z urodzin, a jemu kazałam po prostu, jemu <laughs> zaproponowałam to, żeby po prostu mi kupił parę gier, bo nie mam pojęcia, ile kosztują gry. Sprawdzę to później, bo się bałam, że jak zobaczę, ile kosztują gry, to że nie kupię tej konsoli, nie wiem, jak to nazwać. Także słuchajcie, moje marzenie się spełniło, marzenie ciche, marzenie, o którym wiedział tylko Andrzej tak naprawdę, bo chyba nawet mamie nie mówiłam, nawet znajomym, bo po prostu wiedziałam, że to się pewnie nie spełni, ale jednak się spełniło, także jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. I ja już kończę, słuchajcie, wrzucę to pewnie dam wieczorem, bo teraz będzie się składać. Chciałabym z tego miejsca ostatniego dnia Vlogmasa podziękować Wam za to, że byliście. Powiem Wam, że jestem w szoku, bo myślałam, że tych filmików nawet 100 osób nie zobaczy. I teraz proszę się nie śmiać, te kanały, co mają po 1000-1500 wyświetleń, ale moja średnia to wyszło około 240 osób dziennie, które oglądały te vlogmasy, także dla mnie to jest wspaniała liczba i wszystkim Wam bardzo dziękuję. Są osoby, które ze mną były od 1 do 24 dnia, ciągle komentowały, ciągle były i z tego miejsca naprawdę chciałabym Wam wszystkim podziękować, bo to wy, szczególnie dla te osoby, które oglądają, to wiedzą i to wiedzą i jak to działa i się bardzo cieszą, ale myślę, że te osoby, które nie mają kanałów, ale są z nami codziennie, uwierzcie mi, to jest po prostu aż mi się coś robi, gęsią skórkę mam, wiecie, że ktoś taki, kto nie ma kanału w ogóle i chce poświęcić nam te 20 minut dziennie, żeby nas zobaczyć, to jest przepiękne. To są naprawdę super wyniki. Wiem, że nie mam 1000 jak wy, dziewczyny, także nie śmiejcie się ze mną, ale dla mnie taka liczba jest naprawdę, naprawdę cudowna. Chciałabym podziękować za wszystkie kartki, które dostałam. Każda jedna mi się podobała, każda jedna, jak była, kocham, za wszystkie prezenciki. Naprawdę, naprawdę jestem Wam wdzięczna. Teraz, tak jak mówię, dam Wam parę dni spokoju, żebyście ode mnie odpoczęli i zobaczymy się pewnie za parę dni. A jeżeli jeszcze jesteś tu pierwszy raz i nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to właśnie teraz. Zazwyczaj mam makijaż i lepiej wyglądam, także się nie bój. Także subskrypcja, kciuk do góry i komentarz. Żegnam się z Wami. Ja już jutro wracam do pracy. Buziaki, papa. Pa.